A kuku, w poszukiwaniu wiosny pójdziemy do Parku Wschodniego. Najpierw przejdziemy sobie przez taki zrewitalizowany most. Wszystko pięknie, ładnie wygląda, kamień świeżutki, ale nawet i tutaj roślinki starają się przebić. Samotne, pojedyncze, takie małe twardziele. Można to nawet w jakiś sposób odnieść do życia i myślę, że każdy gdzieś na którymś etapie przeżył coś takiego. Czasami są zdarzenia, które potrafią bardzo mocno złamać serce, ale jednocześnie bardzo naprawiają wzrok. To takie małe dygresyjki. A ta roślinka, ona walczy w tym kamieniu. Być może przetrwa. Ten park został zaprojektowany w pierwszej połowie w latach dwudziestych dwudziestego wieku, choć były źródła, które mówiły, że był to wiek dziewiętnasty. No ale sam projektant, który się nazywał Paul Dannenberg, jednak <laughs> żył na początku dwudziestego wieku. To jest takie miejsce, które jest otoczone z każdej strony mandrującymi rzekami. Od tej strony, od której ja weszłam, jest Oława Dolna. Tam gdzieś dalej w parku, który ma ponad trzydzieści hektarów, jest Oława Górna. Są różne odnogi, różne strugi. To wszystko tworzy taki bardzo, bardzo klimatyczny mikroklimat. Wiem, że to jest masło maślane, ale nie szkodzi. I gdzieś tam to wszystko łączy się i dalej sobie meandrując wpada do Odry. To są takie miejsca, gdzie żyją przeróżne zwierzątka. Już pomijam całe bogactwo ptaków, oczywiście żadnego nie zdołałam uchwycić poza kaczkami, <laughs> ale i były dzięcioły, gdzieś mi tam inne ptaszyny przeleciały. Ale potrafią tutaj przyjść i sarny, mogą się pojawić dziki. No naprawdę jest to takie miejsce o ogromnej powierzchni i o ogromnym przyrodniczym potencjale. I oczywiście jedno z tych miejsc we Wrocławiu, które jest najmniej narażone na miejski hałas. To w tym miejscu znajdują się i lasy łęgowe, i grądy. To jest takie pomieszanie, no bo łęgi to takie zbiorowisko leśne, które znajduje się właśnie nad rzekami, bardzo lubi takie tereny zalewowe. Bardzo dobrze tam rośnie się przeróżnym żywotnikom, nieżywotnikom, wierzbom płaczącym. A grądy, no to z kolei są takie lasy warstwowe, gdzie królują dęby i graby, ale też klony, lipy. No w każdym razie tych nasadzeń jest całe mnóstwo, a z tego co wyczytałam, to tam jest ponad pięćdziesiąt gatunków przeróżnych drzew.
Wracając do lat dwudziestych i tych pierwszych projektów, właśnie między innymi Paula Dannenberga, no to miał być taki typowo rekreacyjny obiekt. I tak naprawdę był nim w pewnym momencie jeszcze w Niemczech. Była tam kawiarnia z tarasem, było boisko, było nawet kąpielisko i gdzieś to kąpielisko rzeczne tak w ogóle funkcjonowało jeszcze w latach osiemdziesiątych. Zresztą naprawdę będąc dzieckiem sama pamiętam jakieś <laughs> plaże, kąpiele tego typu klimaty, ale to była wtedy totalna i absolutna dzicz. Kiedy Wrocław został ogłoszony twierdzą, no front akurat nie oszczędził tego miejsca. I tak naprawdę później przez te lata, nie wiem czy już o tym wspominałam, po prostu nie działo się nic. Tak naprawdę ta rewitalizacja, no to, to jest jakiś ostatni czasokres. Tam na polanie w parku znajduje się walec. No i właśnie tenże walec jest pomnikiem ku czci S A. On był zaprojektowany przez Konwiarza, który był takim, Ryszarda, Ryszarda Konwiarza, który był takim naczelnym architektem Wrocławia i ogólnie nazistowskich Niemiec. A sam walec, sam ten pomnik był zbudowany na mm, formę takiego amfiteatru. I to było takie charakterystyczne dla właśnie nazistowskich Niemiec. I było to miejsce wieców na wzór starogermańskich zebrań, kiedy mężczyźni, tak zwani wolni mężczyźni, cokolwiek to znaczy, zapewne zbierali się w skórach w ma- z maczugami i pokrzykiwali sobie gromko, że my się nie damy, nie? Niech nam tu Rzymianie podskoczą. W każdym razie takie miejsca nazywały się Thingstätte. Oczywiście ja mówię o tych nazistowskich Niemczech. I hmm, no, takie miejsca specyficznego kultu. Wyobraźcie sobie, że dopiero w dwa tysiące czwartym roku zasłonięto te miejsca, w których było jeszcze widać okładzinę ułożoną na kształt swastyk. Ten pomnik po wojnie, pomnik, no ten walec nie został rozebrany, no i tak sobie stał, niszczał, był dewastowany. Takie po prostu kompletne, całkowite ruiny w pokrzywach. A pokrzywy tutaj muszę Wam powiedzieć, że są bardzo zdrowe. <laughs> Moje nogi pomimo spodni odczuły to bardzo intensywnie, ale przynajmniej pocieszam się, że w moim wieku to takie kult zdrowotności przecież, prawda? Dzień, w którym się tam wybrałam, był piękny, słoneczny, pachnący taką wilgotną ziemią.
Ale niestety tak mocno wiał wiatr, że znowu ten naturalny dźwięk z, ze śpiewem ptaków no, musiałam wyciszyć maksymalnie, ponieważ mikrofon zdecydowanie bardziej skupiał się na wietrze. Drzewa w przeróżnych konfiguracjach, pnie <laughs> z przeróżnymi dziurkami. Oczywiście wiem, że dostałam tutaj już radę, że powinnam takie dziurki sprawdzać, ale ja myślę, że <laughs> wszystkie elfy i krasnoludki robią to za mnie. Wiecie, że czasami mam takie bajkowe odniesienia. Wierzby przepiękne, przepięknie wyrosły na tych wilgotnych terenach. A tu ta ścieżka, którą sobie wędrowałam, to jest tak zwana ścieżka biegowa, no tam nie wiem, Radia Wrocław czy czegoś takiego. Mniejsza o nazwę, dla mnie to akurat nie ma znaczenia, czy to <laughs> radia, czy <laughs> gazety. <laughs> Po prostu było pusto, cicho, pięknie i spokojnie. I wydaje mi się, że każdy, kto przyjedzie do Wrocławia i po jakimś czasie, po zachłyśnięciu się już rynkiem, ratuszem, ogrodem zoologicznym, tymi wszystkimi atrakcjami miasta, może trafić właśnie do Parku Wschodniego, żeby się wyciszyć. Pewnie tutaj jakiś krasnoludek też by się znalazł. Wiecie, że Wrocław krasnoludkami stoi. A krasnoludki wiecie, skąd się wzięły we Wrocławiu? Otóż w latach osiemdziesiątych mm, był taki pan, który organizował wiece przy ulicy Świdnickiej. I to się nazywało Pomarańczowa Alternatywa. Stąd się wzięły właśnie te wszystkie krasnoludki. Najpierw rysowane, malowane, a potem wrośnięte w symbolikę miasta. Taka forma wtedy, w latach osiemdziesiątych protestu. A teraz atrakcja turystyczna dla dzieci. I oczywiście tych biednych rodziców, którzy <laughs> muszą za dziećmi szukać tych krasnoludków i odhaczać na mapie. W Parku Wschodnim jest pełno też takich położonych pni. Pnie żyją swoim życiem. Nieważne, że pokrzywy na nim rosną, że mlecze czy trawa znajduje swoje miejsce i wyrasta w coś, co może kiedyś stanie się żyzną próchnicą. Bo ten pień jest akurat grabowy i on wciąż żyje. Pomimo tego, że powalony, pozornie suchy i martwy, to jednak przecież walczy. To jest właśnie piękne w przyrodzie, prawda? Człowiek tak nie potrafi. Człowiekowi po jakichś zdarzeniach, po złamanych różnych, nie tylko sercu oczywiście, nic nie odrośnie. I dlatego tutaj pamiętajcie o Łukaszu.
Po prostu, po prostu pamiętajcie. Chciałabym Was zaprowadzić po całym parku, ale tak naprawdę jak zaczęłam nakręcać to swoje spacerowanie, to wyszły mi niecałe dwie godziny. No, nikt by jednak chyba nie wytrzymał takiego filmu przyrodniczego, a ja na Davida Attenborough też nie mam aspiracji. To też takie miejsce, w którym królują mlecze. Jeszcze te żółciutkie, na których pszczółki zbierają nektar i oczywiście dmuchawce, latawce wiatr, bo wiecie, wszystko płynie, wszystko można zdmuchnąć, ale potem znowu gdzieś te spadochroniki dmuchawców lądują. Pszczółka sobie lata, a ja chciałam przy okazji pozdrowić bardzo Roberta Solo, bo Robert nadesłał mi film i w tym filmie pokazuje swoje tereny. Mieszka na północy, gdzieś między Kołobrzegiem a Koszalinem i ma swoje ule. Ja miałam do czynienia z pracą w pasiece przy dwudziestu pięciu ulach. Nie boję się pszczółek, chociaż zdarzyło mi się, że byłam użądlona. No i owszem, bolało, nie powiem, że nie przecież. Ale jeśli ktoś się nie boi, to tak jak się nie znosi bzży, bla, bzyczenia <laughs> komarów i innych tam kleszczomuszek, to jednak w pszczołach jest coś uspokajającego. A są na przykład pszczoły murarki, które mm, nie mają żądeł. One sobie tworzą takie specjalne swoje domki, murują je, glinują i co ciekawe, to są wiosenne pszczoły, które nie robią miodu, ale bardzo przydają się do zapylania. A jeśli ktoś pamięta film o pszczołach, taką bajkę dla dzieci oczywiście, no bo ja taka bajkowa nieco jestem, to też wie, że bez pszczół tak naprawdę nie byłoby tego wszystkiego. Każdej roślinki, nieważne czy to będą owoce, które będziemy jako ludzie konsumować, czy to byłyby, nie wiem, żołędzie, orzechy, cokolwiek. Każda roślinka, która owocuje w jakikolwiek sposób, musi być zapylona przez wiatr albo przez pszczoły. I ten materiał, który teraz widzicie, jest właśnie Roberta. Tam z okolic nadmorskich niemalże. Tu kwitną, bardzo mocno kwitną drzewa. Nie wiem, obstawiam, że to być może czeremcha. Są i pszczółki. <laughs> I bardzo dziękuję Robertowi za nadesłane filmy. Myślę, że nakręci ich więcej i może, może stworzymy coś razem w takiej malutkiej kooperacji filmowej.
Nie wiem, czy to był wschód, czy zachód. <laughs> Przyznam, że nie dopytałam, ale na pewno zapach i bzyczenie roznosiło się po okolicy. Ja też, jak wiecie, albo nie wiecie, byłam w maju nad morzem. To takie miejsce, gdzie ja na przykład osobiście bardzo się wyciszam. Andrzej, którego oglądam, Andrzej H., który mieszka na Górnym Śląsku, często jeździ w Góry Sowie. On tam się wycisza, to też piękne miejsca właśnie tutaj na Dolnym Śląsku. I tak jak tam stał samotny wiatrak gdzieś w polu, tak tutaj w Parku Wschodnim stoją samotne, wyschnięte już drzewa. Wspomniałam o Andrzeju nieco celowo i nie bez przyczyny. Dlatego, że on często znajduje takie miejsca troszeczkę zapomniane, jakieś płyty po nagrobkach, gdzieś wkomponowane w schody. Dolny Śląsk niestety ma taką mało chlubną sławę, nazwijmy to w cudzysłowie. I tutaj w parku też są takie schody. Właśnie schody, w których znajdują się kawałki potłuczonych płyt. I może, może nikt by tego nie zauważył, gdyby te płyty odwrócono w drugą stronę po prostu i byłyby tylko zwykłymi schodami. Takie trochę smutne kamienie niepamięci. A tutaj jest przepiękna czeremcha. Niezbyt może pachniała, albo może ja coś miałam z węchem akurat tego dnia nie bardzo, ale w tych takich schowanych promieniach słonecznych zapewniam Was, że bajka. I nawet dla takiego jednego drzewa, dla takiego zregenerowania warto gdzieś wyruszyć w podróż. I ja może tutaj teraz nie miałam aż tak daleko, tak? Park Wschodni to jest jakieś pół godziny autobusem ode mnie i droga w zasadzie prosta, ale czasem macie taką możliwość pojechania do lasu, gdzie bądź, i wtedy naprawdę można się zregenerować. Jest bardzo wiele, bardzo, bardzo wiele cytatów związanych z podróżą, ale jest, jest wiele takich życiowych mądrości, bo na przykład bardzo mi się podoba stwierdzenie, że jest jakiegoś rodzaju magiczny magnetyzm w dalekim podróżowaniu i powracaniu kompletnie, ale to kompletnie odmienionym. Bo wtedy człowiek może się wyciszyć, ale może też nabrać dystansu do bardzo wielu rzeczy. I nawet jeśli czasem, czasem zdarzy się coś, co potrafi bardzo skrzywdzić emocjonalnie, to jednak ten wzrok staje się inny.
A świat znowu może być po prostu piękny. Może po prostu zaświecić słońce mimo wszystko. Jak bardzo jesteśmy mali wobec potęgi natury, tak? Nieważne, czy to będzie woda, czy jakikolwiek inny żywioł. Ja na przykład uwielbiam patrzeć się w żar ogniska, ale ogień, który może dać zniszczenie, daje też życie przecież. Po jakimś czasie ono się odradza ze zdwojoną siłą, nawet na glebie wulkanicznej. To samo jest po powodzi. Żywioł w danym momencie niszczy wszystko, zabiera wszystko, pojawia się muł i pustka. No ale przecież na tym mule odradza się coś pięknego. I takim pięknym miejscem właśnie jest Park Wschodni. Pomimo tego, że już powoli może nie jest aż tak dziki. I pomimo tego, że gdzieś dookoła zaczynają się tworzyć te wszystkie nowe osiedla, o których wiecie, jakie mam zdanie. No ja rozumiem, że trzeba gdzieś mieszkać, takie tam różne ble ble. Chociaż pomijam już sposób budowania, bo jeśli two-, coś tworzy się masowo, no to tworzy się po prostu byle jak. No i tutaj jeszcze jest ten fajny etap kwitnięcia kasztanów. Ci, którzy mieszkają we Wrocławiu, wiedzą, że Wrocław od lat, a właściwie no wrocławskie kasztanowce od lat zmagają się z kasztanowniczkiem jakimś tam, jakimś tam, który w momencie, kiedy kwiaty już przekwitają i pojawiają się maleńkie kasztanki, to wtedy ten kasztanowniczek atakuje liście. Więc postanowiłam nacieszyć oczy jeszcze tak pięknymi zielonymi liśćmi. Później te liście się robią takie rdzawe, przykurczone i właściwie początek lata dla kasztanowców we Wrocławiu często wygląda jak galopująca, spalona, sucha jesień. A tak to jeszcze jest po prostu ładnie. I chciałam się też tym z Wami podzielić. To wyjście do parku dużo mi dało. Ci, którzy wiedzą, jaka jest sytuacja, to siedzenie w domu, pilnowanie lekcji, ogarnianie wszelkiego rodzaju papierów związanych ze szkołą, z wszelkiego rodzaju poradniami. To znowu się teraz zaczyna cały ten mechanizm. Trzeba się rejestrować do jednego lekarza, żeby pójść z kwitkiem do kolejnego lekarza, żeby później wrócić do tego poprzedniego, żeby później załatwić zaświadczenie. I przypomina mi się jak nic scena z dwunastu prac Asterixa. I te wszystkie druczki, zielone, niebieskie, trzecie piętro, parter, drugie piętro, sześćdziesiąt cztery schody i ten biedny Asterix i Obelix chodzący i chodzący i chodzący. A na końcu i tak się okazuje, że druczek miał być niebieski, prawda?
I tym optymistycznym akcentem zagadałam Was totalnie. Miało być krótko, a wyszło jak, jak wyszło. I tak naprawdę poza pięknymi widokami <laughs> moje ględzenie wiem, że może uśpić, ale cieszę się, że ktoś może poświęcił chwilkę i tak naprawdę nie byli to germańscy wojowie, ale właśnie wy, zachwyceni pięknem dmuchawca chociażby na chwilę. Także z serca, z serca jeszcze raz dziękuję i zostawiam Was z tym maleńkim widokiem wierzby płaczącej. Ona tylko płacze z pozoru. Ona czasem może być naprawdę szczęśliwa przecież. I to są właśnie te momenty, kiedy człowiek ma w sobie bardzo dużo szacunku do tego, co nas otacza. Nie trzeba nie wiadomo gdzie lecieć, zdobywać Andów i Machu Picchu i jakiejś tam innej Alaski, bo czasami to, co piękne, tak naprawdę jest bardzo, bardzo blisko nas. No i właśnie, właśnie odkrywam to piękno. Chociaż czasami coś może zaboleć, to przecież nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. I każdy z nas to wie. A ja mam swoje małe podróże. I dziękuję Wam wszystkim. Ot tak, takie moje małe akuku.